3 miliony złotych za leczenie zapalenia płuc w Stanach Zjednoczonych albo 250 tysięcy złotych za złamaną nogę na basenie na Wyspach Kanaryjskich. Taki rachunek można przywieźć ze sobą z wakacji. Jak się przed tym zabezpieczyć? Warto zabrać ze sobą na wakacje także odpowiednią polisę. Będziemy dziś o tym rozmawiać z naszą ekspertką Eweliną Kozłowską, a ja nazywam się Grzegorz Demczyszak. Zostańcie z nami do końca. Ewelina, na początek w takim razie. Głównym argumentem, kiedy oferujemy ubezpieczenie turystyczne, jest to, że a na co mi one? Przecież mam EKUZ, a EKUZ działa za granicą, więc nie potrzebuję dodatkowego ubezpieczenia. No właśnie, czy to jest prawda? A jeśli EKUZ nie zawsze zadziała, to kiedy w takim razie dodatkowe ubezpieczenie turystyczne może być przydatne?
Świetnie, Grzesiek, że o to pytasz, bo wielu naszych klientów jest przekonanych, że karta EKUZ jest wystarczającą ochroną poza granicami kraju. Natomiast w przypadku wyjazdu poza Unię Europejską czy poza strefę wolnego handlu taka ochrona nie będzie wystarczająca. Z tego względu, że karta EKUZ obowiązuje tylko na te podstawowe usługi, tak jak dla obywateli danego kraju, natomiast nie chroni ona nas w przypadku na przykład jakichś leczeń stomatologicznych, w przypadku wizyt specjalistycznych, czy nawet w takich zakresie jak pobyt w szpitalu. W tym przypadku dodatkowe opłaty mogą być pobrane od klienta. Taką, myślę, też znamienną sytuacją jest kwestia powrotu do kraju w przypadku jakichś zdarzeń, kwestia transportu medycznego, ponieważ tutaj w tym przypadku ten transport medyczny jest w 100% płatny. Aby taką ochronę mieć zapewnioną, należy wykupić sobie właśnie dodatkowe ubezpieczenie turystyczne, ponieważ ono da nam ochronę w wyżej wymienionych sytuacjach. Jeżeli chodzi o właśnie taki też zakres ubezpieczenia, to warto zwrócić uwagę na sumy gwarancyjne, ponieważ w zależności od destynacji, jaką wybierzemy, te sumy gwarancyjne też muszą być odpowiednio wysokie. W przypadku posiadania karty EKUZ i właśnie wyjazdu do krajów europejskich, te 30 tysięcy euro powinno być wystarczające na właśnie leczenie.
Sumy gwarancyjne to jest ważny wątek, jakbyś mogła go rozwinąć, czym one są i jak odpowiednio dobrać je do destynacji naszej podróży.
Sumy gwarancyjne to w zasadzie jest taka baza tego ubezpieczenia, najważniejsza jej część, ponieważ one nas chronią w przypadku wystąpienia różnych zdarzeń zdrowotnych czy właśnie kwestii pobytu w szpitalu. Więc ta suma ubezpieczenia musi być też odpowiednio dobrana do destynacji, to o czym powiedziałeś. I tak, jeżeli jedziemy do krajów europejskich, gdzie mamy kartę EKUZ, prawdopodobnie te 30 tysięcy to jest to minimum, które jest nam konieczne, 30 tysięcy euro. Natomiast jeżeli jedziemy do pozostałych krajów, już poza Europę, takie minimum to jest 50 tysięcy euro. Warto też pamiętać, że takie destynacje jak USA, Kanada, Japonia, gdzie to leczenie jest zdecydowanie wyższe i o tym należy pamiętać. Tutaj rekomendujemy też w swoim zestawieniu nawet 40 milionów euro ochrony na zdarzenia związane właśnie z leczeniem. Z tego względu, że tam te koszty są naprawdę wysokie, no i warto o tym pamiętać, wybierając ten kierunek.
Pozostajmy w takim razie w temacie cen. Mówiliśmy o kosztach leczenia, ile one mogą wynieść, a teraz porozmawiajmy o kosztach ubezpieczenia.
Jak one się kształtują? Ile trzeba zapłacić za taką standardową polisę turystyczną? I jak można to przeliczyć na przykład na taki dzienny koszt? Bo słyszałem, że to są bardzo małe kwoty, zwłaszcza jak się je przeliczy na tę dzienną stawkę, gdzie ponoć w tej cenie można nawet sobie po prostu kupić na wakacjach kawę.
Zależy to bardzo od destynacji, od tego kierunku, w którym się wybierzemy. No i na przykład jeżeli singiel wybierze się do Grecji i wykupi sobie ubezpieczenie z kosztami leczenia na 86 tysięcy, jest to mniej więcej koszt 22 zł na 7 dni, więc nie są to koszty wysokie. Jeżeli dodatkowo taka osoba wykupiłaby sobie ubezpieczenie od sportów wysokiego ryzyka, a ta suma byłaby dwukrotnie wyższa, suma ubezpieczenia, na przykład 160 tysięcy, no to ten koszt na 7 dni to jest około 88 zł. Zupełnie inaczej to wygląda, kiedy już zdecydujemy się na wyjazd poza Unię Europejską, na przykład do Tajlandii, ponieważ w Tajlandii koszt leczenia w wysokości 130 tysięcy złotych to jest 30 zł na 7 dni, a na przykład 170 tysięcy z właśnie rozszerzeniem na sporty wysokiego ryzyka to już jest składka na poziomie 92 zł. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, bo w Stanach Zjednoczonych, jak powiedzieliśmy sobie już wcześniej, jest zdecydowanie drożej, to tam dla porównania podobne sumy ubezpieczenia to nie będzie już 20 czy 40 zł, ale 90 zł za ubezpieczenie na tydzień. Jest to właśnie związane też z kosztami leczenia w danym kraju. I Światowa Organizacja Zdrowia ma też taki raport, w którym możemy zobaczyć, jak wygląda jeden dzień pobytu, jeden dzień kosztów leczenia w danym kraju. No i dla przykładu Grecja to jest na przykład 300 dolarów dziennie, Stany Zjednoczone to już jest 600 dolarów dziennie, więc ta różnica też jest znacząca.
Jasne. I teraz możemy albo poświęcić koszt tej jednej kawy dziennie na wakacjach, albo ryzykować, że jak trafimy do szpitala, jak wydarzy się nam jakiś nieszczęśliwy wypadek, no to zapłacimy. No i teraz pytanie, ile? Bo słyszałem, że te historie, z którymi mają do czynienia ubezpieczyciele, kiedy likwidują szkody u urlopowiczów, no to potrafią zjeżyć włos na głowie. Czy mogłabyś przytoczyć kilka takich przykładów, jakie były realne koszty tych nieszczęśliwych wypadków?
Pewnie tak. Ubezpieczyciele też dzielą się z nami takimi historiami i czasami faktycznie jest to symboliczna wartość kawy, natomiast te koszty potrafią być wysokie. Dla przykładu była sytuacja, gdzie turysta z Polski wyjechał do Turcji, no i podczas pobytu potknął się, skręcił kolano i konieczny był transport ambulansem do szpitala, z tego względu, że ta osoba nie była w stanie się poruszać samodzielnie. W tym szpitalu spędziła 2 dni, więc wszystkie badania, koszty pobytu, no to była suma około 20 tysięcy złotych. Więc teraz porównując te 20 złotych, które możemy wydać na ubezpieczenie, a 20 tysięcy kosztów, które poniosło towarzystwo, to jest bardzo duża różnica. Znamy też przykład rodziny, która wyjechała na Majorkę.
i pan na miejscu dostał udaru. Konieczny był pobyt na miejscu w szpitalu przez okres około tygodnia, a później transport medyczny do Polski specjalnym śmigłowcem. Oprócz pobytu na miejscu, oprócz transportu były również pokryte koszty biletów dla całej rodziny powrotnych i był to koszt około 400 tysięcy złotych, więc to już są naprawdę bardzo wysokie koszty, których nie musimy ponosić, jeżeli zabezpieczymy się polisą.
A jak się ma kwestia alkoholu do ubezpieczenia turystycznego? Bo wiadomo, że wakacje, słońce, plaża, góry, basen, morze, cokolwiek. Leżymy na tym leżaku, na tym kocu, przy tym schronisku. No i fajnie by było się napić czegoś zimnego. Wiadomo, że czasami to będzie albo piwo, albo drink. Słyszałem, że funkcjonuje coś takiego jak klauzula alkoholowa. Kiedy ona działa, kiedy ona nie działa i czy jest to jakiś dodatkowy koszt w ubezpieczeniu turystycznym?
Klauzula alkoholowa nie jest w każdej polisie, nie jest ona standardem, natomiast tak jak wspomniałeś, możemy rozszerzyć ubezpieczenie o właśnie taką klauzulę alkoholową. Ona pomaga w sytuacjach, w których do zdarzenia dojdzie właśnie pod wpływem alkoholu, czyli zgodnie z polskim prawem powyżej 0,5 promila alkoholu we krwi. Ona chroni w sytuacjach, w których doznamy właśnie jakiejś konieczności leczenia szpitalnego, ale również w sytuacji wypłaty odszkodowania z ubezpieczenia NNW, czyli następstw nieszczęśliwych wypadków, ponieważ nawet jeżeli dojdzie do jakiegoś uszczerbku ciała w sytuacji bycia pod wpływem, to towarzystwo tak czy inaczej wypłaci nam to odszkodowanie. Wspomniałeś też o tym, że nie zawsze ona działa i tak faktycznie jest, ponieważ nie działa ona na przykład w sytuacjach, w których osoba pod wpływem alkoholu złamie prawo, dopuści się rażącego niedbalstwa, albo nie zachowa odpowiednich warunków ochrony, to znaczy nie zadba o odpowiednie bezpieczeństwo podczas wykonywania jakiejś czynności i wtedy nastąpi jakieś zdarzenie. Więc są te trzy generalne wyłączenia, natomiast tak jak wspomniałeś, nie musimy się obawiać, że kiedy wypijemy lampkę wina do kolacji i coś się wydarzy, to tej ochrony nie będzie, bo towarzystwa dają możliwość rozszerzenia ubezpieczenia, no i właśnie zagwarantowania takiej ochrony. Zapytałeś też o koszt. Ten koszt jest różny, natomiast czasem jest to dopłata kilkunastu, kilkudziesięciu złotych, zależy to od ubezpieczyciela, no i też od destynacji. Natomiast w perspektywie polisy za 20-30 złotych, jeżeli jest to dodatkowe kilkanaście złotych, no nie jest to duży koszt, a jednak można nas ochronić nawet w takich sytuacjach jak sytuacje pod wpływem alkoholu.
No tak, ale słyszałem też, że to właśnie często bywa standardowa oferta ubezpieczycieli, że dodają ten dodatek do pakietów jako taka forma rozszerzenia. A skoro już jesteśmy przy tych rozszerzeniach, to klauzula alkoholowa jest tylko jednym z nich.
Jakie jeszcze są takie popularne rozszerzenia, o które możemy powiększyć tę naszą polisę, aby czuć jeszcze większy spokój na wakacjach, no i ile to może kosztować?
Tak jak wspomniałeś, rozszerzeń jest dużo. Myślę, że jednym z takich ważniejszych to jest rozszerzenie w sytuacji, kiedy osoba podróżująca ma jakąś chorobę przewlekłą, ponieważ jeżeli nie zaznaczymy tego na polisie, nie dokupimy takiego dodatkowego ubezpieczenia, to towarzystwo odmówi wypłaty odszkodowania w przypadku zaostrzenia stanu zdrowia spowodowanego właśnie tą przewlekłą chorobą. Więc to jest coś, co warto mieć na uwadze. Kolejne takie ważne rozszerzenie to jest też rozszerzenie dla osób aktywnych. Towarzystwa wyróżniają takie trzy grupy sportów, jakby klasyfikację sportów. Są to sporty amatorskie, wysokiego ryzyka i ekstremalne. I zazwyczaj w polisach w standardzie są te sporty amatorskie, natomiast nie wszyscy mają świadomość, że jeżeli wyjedziemy na przykład do Egiptu i będziemy nurkować, jeżeli zdecydujemy się na pływanie żaglówką, to już nie jest traktowane jako sporty amatorskie i może zostać odmówiona wypłata odszkodowania. Dlatego warto rozszerzyć sobie też ubezpieczenie właśnie od zdarzeń dla osób aktywnych. Jeżeli chodzi o koszty, to również, podobnie jak w przypadku klauzuli, wiele zależy od destynacji i jest to też koszt rzędu kilkunastu, kilkudziesięciu złotych, czasami 100% składki, natomiast w perspektywie 40 a 80 złotych to nadal nie są duże koszty.
Czy są jeszcze jakieś rozszerzenia, którymi możemy wzbogacić tę polisę, zapewnić sobie jeszcze większy spokój? Bo wydaje mi się, że tam ubezpieczyciele mają bardzo ciekawe pakiety w swojej ofercie dla turystów.
Jak najbardziej. Myślę, że też taki atrakcyjny dodatek, który bardzo często jest też chętnie wykupywany, to jest odszkodowanie w sytuacji opóźnienia lotu. Niejednokrotnie jesteśmy już na tych lotniskach, chcemy pojechać na wakacje, samolot się opóźnia 3, 4, 5 godzin. Wywołuje to oczywiście frustrację, bo skracamy sobie wakacje, ale z drugiej strony możemy otrzymać dodatkowe odszkodowanie, na przykład w wysokości 200 euro na każdą ubezpieczoną osobę. Również jest możliwość ubezpieczenia bagażu. W sytuacji zgubienia swojego bagażu można otrzymać odszkodowanie. Te sumy ubezpieczenia są różne, 1000, 2, 3000 złotych, w zależności od oferty i to również nie są wysokie koszty. I taki też bardzo ciekawy dodatek, myślę, że dość uniwersalny, to jest ubezpieczenie OC w życiu prywatnym. Ten dodatek polega na tym, że w sytuacji takich codziennych zdarzeń, jak nie wiem, jazda na rowerze, spacer z wózkiem, jeżeli jazda na nartach chociażby, tak, bo nie tylko do sportów wakacyjnych się ograniczamy.
Jazda na nartach.
Jeżeli wyrządzimy komuś krzywdę lub, nie wiem, przypadkiem w wypadku, w zderzeniu złamiemy komuś rękę, no to ubezpieczyciel właśnie z tego pakietu pokrywa te koszty odszkodowania. Dotyczy to również zdarzeń związanych ze zniszczeniem mienia, przypadkowym zniszczeniem mienia oczywiście. Również możemy otrzymać wypłatę odszkodowania w takich sytuacjach.
Okej, wydaje mi się, że w takim razie o tym, jak wybrać sobie dobre ubezpieczenie, wiemy już całkiem sporo.
No a teraz w takim razie, jeżeli już dojdzie do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku, jak powinniśmy wtedy się zachować? Co powinniśmy zrobić?
Są dwa typy sytuacji, to znaczy sytuacja, w której mamy czas na reakcję, możemy skontaktować się z Centrum Alarmowym Towarzystwa i dostać szczegółowe instrukcje. No i druga sytuacja, w której tego czasu na reakcję po prostu nie ma, no bo zdarzenie jest nagłe i wymaga natychmiastowej akcji. Jeżeli mamy czas, kontaktujemy się z towarzystwem pod numer alarmowy, który zawsze znajduje się na polisie i towarzystwo przekazuje nam dalsze instrukcje co do wyboru placówki czy działania, które powinniśmy podjąć. Zazwyczaj towarzystwa rozliczają się bezgotówkowo, to znaczy idziemy do placówki, którą zarekomendowało nam towarzystwo, na miejscu, czy potrzebne badania realizujemy, czy wszelkie inne usługi, które są na ten moment konieczne, a następnie towarzystwo już bez naszego udziału rozlicza się z tą placówką. Jest to bardzo wygodna opcja, bo nie wymaga od nas żadnego zaangażowania i wykładania swojej gotówki, więc na pewno jest to duży atut. Natomiast nie zawsze jest taka możliwość, bo na przykład zdarzyło się coś nagłego, co wymaga natychmiastowej reakcji. To w takiej sytuacji my jakby wykładamy ze swojej kieszeni na pokrycie kosztów tego zdarzenia, czy leczenia, czy wizyty u specjalisty. I na podstawie później paragonów, rachunków, faktur rozliczamy się z towarzystwem, które zwraca na nasze konto tą wysokość świadczenia. To co ważne, musimy zachować wszystkie rachunki, nawet te, które są w obcym języku, bo one też są potrzebne towarzystwu do tego, żeby później zwrócić nam te środki.
Czy te ceny ubezpieczeń w ostatnich czasach wzrosły? A jak się kształtowały? Czy jest jakieś większe, niższe zainteresowanie tego typu ubezpieczeniami? Co nam możesz powiedzieć w tym kontekście?
Ten wzrost jest, natomiast on nie jest znaczny. To są naprawdę nieduże różnice w stosunku do poprzednich lat, mimo że ceny usług na całym świecie rosną, więc tutaj na pewno jest ten atut, że jedno nie poszło za drugim. Jeżeli chodzi o zainteresowanie tego typu ubezpieczeniami, to w ostatnich latach, szczególnie po pandemii, jest ono zdecydowanie większe. I myślę, że wynika to gdzieś też ze świadomości klientów, że jesteśmy świadomi tego, jak te ceny kształtują się na terenie całego świata. Chcemy czuć się bezpiecznie, nie chcemy martwić się jeszcze na wakacjach, że w razie czego nie będziemy mieli tej ochrony. I ta świadomość rosnąca, ona też skłania nas do tego, żeby jednak skupić się na zabezpieczeniu swojego zdrowia przede wszystkim. Jeżeli chodzi też o tą świadomość, to chociażby w Monako jeden dzień pobytu w szpitalu na leczenie wynosi aż 15 tysięcy złotych. Więc zaczęliśmy jako naród, jako klienci zaczęliśmy mieć tą świadomość i dlatego wolimy się zabezpieczyć i uniknąć tego typu zdarzeń.
Więc bardzo mnie to też cieszy, że jesteśmy coraz bardziej świadomi, że świadomie wybieramy też oferty, że zastanawiamy się nad tym, co nam się może przytrafić i odpowiednio reagujemy w postaci wybrania polisy z właściwym zakresem.
Dziękuję Ci, Ewelina, za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również Państwu za to, że zostaliście z nami do samego końca. Mam nadzieję, że teraz łatwiej uda Wam się wybrać optymalną polisę dopasowaną do swojej destynacji oraz do planów, jakie macie na wakacje. A dzięki temu spokój, który jest bezcenny tak samo jak bezpieczeństwo, będziecie mogli kupić za cenę nawet jednej kawy dziennie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.